Siemanko, dzisiaj chciałem Wam pokazać kilka aspektów takich technicznych, detali, jak to mniej więcej wygląda, a na początek zasubskrybuj ten kanał, by być na bieżąco. Konstrukcję już znacie, jest zaprezentowana na innych moich filmach, a teraz skupimy się na takich detalach. Tutaj jak widzimy jest płaski dach, ale to nie oznacza, że jest wszystko na płasko, bo tam jest 3 stopnie spadu dachu. Rynnowanie mamy z tyłu, nie jest zasłonięte żadną belką. Na samej górze jest papa termozgrzewalna, podwójna warstwa. Tutaj mamy rynnę, no i oczywiście obróbki blacharskie na górze tych naszych belek, bo one wystają też do góry, dlatego je trzeba zabezpieczyć przed warunkami atmosferycznymi od góry. Spad dachu, tak jak już wspominałem, mamy 3 stopnie, czyli około tam 5 cm na metrze. Teraz narożniki. Zazwyczaj robię to z kątowników, ale w tym przypadku zrobiłem to z tych samych listek co lamele i moim zdaniem dużo ładniej się prezentuje, jeżeli to nie jest zlicowane tak na równo. To są deski świerkowe 24 na 70 mm. Odstęp między nimi jest taki sam jak grubość, czyli 24 mm. Teraz, żeby nam te drzwi przesuwne nie latały, no to użyłem takich kątowników ocynkowanych, przykręconych do kostki brukowej. Tu na każdym kątowniku jest dana termokurczka i zgrzana, żeby nam to fajnie sobie jeździło po tym plastikowym odbojniku. Tutaj na górze szyny mamy już blokady pozakładane, żeby nam się to dalej nie przesuwało. Zamykane jest to wszystko na taki skobel. Moim zdaniem jest to najlepsze rozwiązanie do tego typu drzwi przesuwnych. Zakładamy kłódkę, no i mamy zamknięcie gotowe. Wiele osób pytało się w komentarzach, dlaczego to jest surowe. No to klient sobie sam pomaluje, ja tylko dostarczyłem farbę lakierobejcę dekoracyjną UV z Remersa, kolor jasny dąb. A wszyscy, co obserwujecie mój profil, no to dobrze wiecie, że ja zawsze przychodzę do klienta już z pomalowanymi elementami, także zostaje tylko montaż. Pytaliście się mnie jeszcze w komentarzach, jak zrobić spad dachu. No to tu mamy trzy ścianki, one muszą być wszystkie w jednej linii, w poziomie zrobione. A ta tylnia jest obniżona o właśnie wartość tego spadu na dachu, czyli tam 3 stopnie, około 20 cm po całej długości. No i wtedy zakładamy krokwie, no i mamy uzyskany spad. A to, że tego nie widać od boków, no to to jest głównie zasługa tych wielkich belek, która jest jedna na drugiej na boku konstrukcji. Także tak to mniej więcej wygląda. Jak się podobało, no to zostaw jakiś ślad po sobie, zasubskrybuj ten kanał, żeby nie przegapić następnych mojej realizacji i pozdrawiam.